Każdego dnia. Regina. Paper for People.
W teorii zmiany w łazience to mnóstwo decyzji do podjęcia, a w praktyce najlepsza decyzja to przyjechać do Castoramy, bo u nas dostaniesz 200 zł zwrotu na kupon za każde 1000 zł wydane na łazienkę. Castorama. Razem najlepiej.
Moja kawa musi być gorąca, bo lubię grzać się kubkiem, dać tej chwili trochę czułości, robić A jaka jest twoja moja kawa?
Pyszny kurczak, polski smak. Duda, duda. Złóż kanapkę tak jak chcesz. Duda, duda, hej. Duda, duda, hej. Duda, duda.
Kup produkty marki Duda i spełniaj marzenia ze smakiem. Sprawdź dudaloteria.pl.
Dbasz o dobre samopoczucie? Zadbaj też o swój portfel z DOS.pl. Sprawdź produkty redukujące zmęczenie i inne suplementy diety wspierające Twój organizm. Teraz w ofercie 3+1 za grosz. DOS.pl. Dbam o zdrowie i urodę.
Wygodny styl jest tu. Ciepło jest tu. Nastrój jest tu. Relaks jest tu. Przytulny dom też jest tu. Jesienna kolekcja jest tu. W Pepco. Kubki, świeczki, koce już od 5 zł. Bluzy, kamizelki, spodnie od 40 zł. Pepco. Pokochaj niskie ceny.
Od czwartku łopatka wieprzowa rzeźnik z kuponem Lidl Plus tylko 7,99 za kilogram. Wszystkie litrowe soki Solevita teraz 2 plus 1 za grosz. Polski kalafior 37% taniej, tylko 4,99 za sztukę.
Koci instynkt prowadzi je do wyboru pożywienia, które smakuje i wzmacnia ich zdrowie. Dlatego stworzyliśmy BritCare, mokrą karmę dla kotów z rokitnikiem i nasturcją, wspierającą odporność, trawienie i zdrowie układu moczowego. BritCare. Profilaktyka przez żywienie.
Coś pięknego. Dzięki, stary. To nie do ciebie, Ralfie. Zobacz, to się nazywa dzieło sztuki. Solidna robota. Solidne narzędzia.
Od czwartku w Kauflandzie akumulatorowe nożyce do żywopłotu Parkside tylko 119 zł. Wiertarko-wkrętarka Parkside jedynie 59,99. I wiele innych narzędzi Parkside na stałe w Kauflandzie. Kaufland.
Gdy przychodzi czas na ciastka, razem z mamą sprawiamy, że dzieje się magia. Gwiezdny pył, buch z wulkanu, krople z chmury. A kiedy zamykamy oczy, zaczynają się czary. Tadam!
To Kinder Cards. Dwa cienkie wafelki. Jeden stworzony z mleka, drugi z kakao oraz dwa delikatne kremy połączone, aby zapewnić wyjątkowe doznanie smakowe. Kinder Cards. Magiczne ciastka od Kinder. Szukaj na półce z ciastkami.
Każdy rodzaj zębów zasługuje na idealne, a przy tym delikatne czyszczenie. Okrągła główka naszej szczoteczki delikatnie otacza każdy ząb, czyszcząc miejsca, do których nie dociera szczoteczka manualna. Masuje też dziąsła. Oral-B o 100% czystsze zęby i udowodniona ochrona dziąseł. Tylko teraz przy zakupie Oral-B iO 6 wybrane końcówki 50% taniej. Promocja dostępna w sklepach RTV Euro AGD i na euro.com.pl.
U nas każdy jest mile widziany.
Co pani lubi tak robić po godzinach?
Trenuję sztuki walki.
I ile pan ma pająków?
Powyżej 300 już przestałem liczyć.
Powody są różne.
Zbieramy na lot do Turcji.
Tak jak kategorie.
Muzyka klasyczna, kulinaria, astronomia.
Pewna jest dobra zabawa i nagrody.
Diamenty, sztabki złota, pieniądze, samochody.
Nowa awantura o kasę w sobotę i niedzielę o 17:30.
To będzie sezon pełen wrażeń. Pierwszy dzień Nawrockiego.
Jak się panu podobało zaprzysiężenie? Powiedział, że będzie pilnował konstytucji. Chyba dobrze, nie? To niedobrze.
To można by bar zrobić tutaj, a tutaj rura, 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 nie?
Kabaret na żywo. Młodzi i moralni. Nad mętną rzeką. W sobotę o 19:55.
A ty nie w Ameryce?
Za co go mogli aresztować? Za wszystko.
Mam jetlag z Ameryki.
To jednak przywiozłeś coś ze Stanów.
Będę ci wysysać jad po ukąszeniu.
Swoje najlepsze lata przehulał na czarno.
Dziadku.
Teściowie. Nowy sezon. W niedzielę zaraz po Tańcu z Gwiazdami. Taniec z Gwiazdami. Nowa edycja. W niedzielę o 19:55.
Na program zaprasza jego sponsor, właściciel marki Foxy, producent papieru toaletowego Foxy Mega.
Sponsorem programu jest Farmowit, polski producent maślanu sodu.
W poprzedniej części kobieta, która była świadkiem porwania, niezwłocznie zgłasza się na komendę. Na miejscu zdarzenia prostytutka zeznaje, że nad uprowadzoną znęcał się jeden z klientów.
Jak się nazywa?
Nie, nie wiem. Nawet nie wiem, jak ma na imię.
No ktoś jeszcze przychodzi pani do głowy, kto mógłby chcieć zaszkodzić koleżance?
Do Fidianki przyjeżdżała też żona jednego jej klienta i też jej groziła.
No dobrze, sprecyzujmy. Tego od przyduszania, tak?
Nie, innego. Ten dobrze ją traktuje, on ją lubi.
No dobrze, to w jaki sposób ta kobieta jej groziła?
No, mówiła Fidiance, żeby się od niego odczepiła. Krzyczała, że Fidianka będzie żałować, jak on będzie do niej przyjeżdżał.
A wie pani, jak ten klient się nazywa?
Nie, ale na jego samochodzie jest nazwa firmy, Budowa i Dom. Fidianka mówiła, że to jego firma.
No dobrze, a czy na tym samochodzie widniał na przykład adres tej firmy? Zauważyła pani coś takiego?
Na samochodzie było napisane marki, ale dokładnie ulicy nie pamiętam.
A zapamiętała pani markę tego samochodu, kolor?
No, taki busik, czerwony.
Ma pani jakieś zdjęcie porwanej koleżanki?
Mam.
Okej. Będę prosiła o to, żeby mi je pani przysłała. A wie pani może, jak Fidanka ma na nazwisko albo zna pani jej datę urodzenia?
Fidianka Popow. Urodziny ma w marcu, ale dokładnie nie pamiętam kiedy. Ona nawet 30 lat nie ma.
Jak się nazywa wasz sutener?
Klaudiusz.
Klaudiusz jaki?
Ziętarczyk.
Poda nam pani jego numer, dobrze?
Dobrze.
Zadzwonię do Żanety, żeby ustaliła dane właściciela tej firmy i niech namierza tego sutenera.
Okej.
Wyślę pani ten numer.
Ratunku! Pomocy! Pomocy!